Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Kilka z Was prosiło mnie o to, abym nagrała film na temat moich pędzelków, żebym pokazała Wam moje ulubione pędzelki do makijażu. Więc nagrywam dzisiaj taki filmik. I teraz mam pędzle do makijażu twarzy. Ich mam troszeczkę mniej niż do tych do oczu, ponieważ zostawiałam sobie tylko te, które naprawdę mi się sprawdzają, które najbardziej lubię, które są najbardziej użyteczne tak dla mnie. Jeśli chodzi o pędzle do podkładu, to może nagram oddzielny film na temat moich takich produktów do aplikacji, tych akcesoriów po prostu do aplikacji, czy pędzli, czy gąbek. Powiem Wam kilka słów właśnie na ich temat, który pędzel do którego podkładu, na przykład do jakiego rodzaju podkładu najlepiej mi się sprawdza. Jeśli chodzi o te pędzelki, to może tak szybciutko Wam przelecę. Ten pędzel z Real Techniques, Buffing Brush, ja go używałam bardzo, bardzo często i bardzo długo przez pewien czas. On mi się sprawdzał i do tej pory się sprawdza praktycznie z każdym rodzajem podkładu, oprócz takiego bardzo, bardzo delikatnego, takiego leciutkiego, płynnego, ponieważ on troszeczkę go wsiąka w siebie. Też pędzel bardzo dobrej jakości, mięciusieńki, to jest sztuczne włosie. Nie wsiąka zbyt dużo tego podkładu, jeżeli go zmoczymy, jeżeli go zwilżymy i też przepięknie aplikuje podkłady. Nie smuży się, nic złego nie robi na twarzy. Bardzo dobry pędzel i naprawdę bardzo, bardzo długo mi służył. Bardzo często go używałam. Ostatnio go mniej używam, ponieważ kupiłam sobie pędzelek, no taki dla mnie idealny po prostu. Choć przed nim jeszcze bardzo długo używałam ostatnio tego pędzelka. To jest pędzelek z MAC w numerze 200, przepraszam, w numerze 187. To jest Skunks z MACa. Dziewczyny, ja mam Skunks, pokażę Wam, poczekajcie. Więc tak wygląda pędzelek z firmy MAC Skunks. A tak wygląda z firmy Glam Brush, właśnie również Skunks. <laughs> Widzicie, ogromna różnica jest. On wyglądał identycznie jak ten z MAC. Natomiast ja wiem, że są osłonki na pędzle, można po myciu nakładać te osłonki i te pędzelki są już w lepszej, nie wiem, lepiej się trzymają. Ale wystarczy, że ja zmoczę ten pędzelek z Glam Brush i on od razu robi się taki. Po prostu strasznie się rozciapierza. Wiecie, o co chodzi, no po prostu zwiększa swoją objętość trzykrotnie <laughs> dosłownie. Spójrzcie, jak one wyglądają. Więc tego pędzelka po prostu nie lubię. Ja nie po to kupuję pędzle, żeby męczyć się z jakimiś osłonkami i tak dalej. Uwierzcie mi, do tego pędzla nigdy w życiu ani razu nie założyłam osłonki, a spójrzcie, jak on wygląda. On wygląda identycznie, jak go kupujemy. On po prostu nie zmienia kształtu. Czy go zmoczymy, czy on jest suchy, nieważne. On wygląda zawsze tak samo. Więc ten pędzelek z MACa po prostu uwielbiam. Warto jest wydać troszeczkę więcej kasy akurat na ten pędzel, ponieważ na ten pędzel. Jeśli chodzi o firmę Glam Brush, to bardzo lubię te pędzle do makijażu oczu, które Wam pokazałam właśnie z tej marki. Natomiast pędzelki do makijażu twarzy mi się po prostu nie sprawdzają. Te włosie mi nie odpowiada, ono jest dosyć twarde, takie sztywne, kujące. No i widzicie, jak wygląda na przykład pędzelek ten. I jeszcze pokażę Wam drugi pędzel, który Może jeszcze się sprawdza, czasami go używam. Tu nawet jest brudny, bo dzisiaj go używałam, bo chciałam mieć wszystkie pędzle, które Wam chcę pokazać dzisiaj, które najbardziej lubię, chciałam mieć je czyste, więc używałam do makijażu pędzelków takich innych, których po prostu mniej lubię i rzadziej używam. Dlatego on jest brudny. On się jeszcze może sprawdzić właśnie nie do bronzera, przepraszam, do pudru, ponieważ jest duży i nakłada taką chmurkę tego pudru na twarz. Natomiast bardzo mocno moim zdaniem ten pędzelek, to jest Glam Brush w numerze T4, zjada pudry, po prostu te w kamieniu. Bardzo szybko się zużywają. Na przykład puder z Inglota momentalnie mi się zużył właśnie przy tym pędzelku. Więc jeśli chodzi o Glam Brush, to pędzle do twarzy mi się po prostu nie sprawdzają z tego włosia akurat, bo są, wiem, że syntetyczne i są dużo lepsze podobno, bo dziewczyny naprawdę chwaliły tam te pędzle. Ale ja mam tych pędzli tyle, więc na razie nie będę kupować kolejnych. Ale jeśli chodzi o pędzelki właśnie do makijażu twarzy, to oczu, a jeśli chodzi o pędzelki do makijażu oczu właśnie z Glam Brush, sprawdzają mi się dużo, dużo lepiej niż te właśnie do twarzy. Więc jeśli chodzi o pędzelek ulubiony do nakładania takiego mocno płynnego podkładu, to jest ten. To jest właśnie skunksik z MAC'a. Nim się nakłada podkład tylko tymi białymi tutaj włoskami, których jest niedużo. On jest tak mięciusieńki, przewspaniały jest naprawdę w aplikacji. Sunie tym podkładem, nie smuży się, tak jak mówię, nie wchłania dużo w siebie podkładu, bardzo mało wchłania właśnie. Jest świetny do takich właśnie płynniutkich podkładów. Ale ostatnio kupiłam sobie pędzelek z Sephory, również właśnie do tych płynnych podkładów, takich mocno rzadkich. I sprawdza mi się też genialnie i używam go, najczęściej właśnie po niego sięgam, choć jest tak samo dobry jak i ten. Uważam, że one oba są bardzo, bardzo dobre jakościowo. Ten jest troszeczkę tańszy, ten kosztuje chyba ponad 180 zł, coś takiego. Ten kosztuje 99, bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest bardzo gęsty, ale przez to, że jest gęsty i te włosie ma takie syntetyczne, bardzo zbite, nie wchłania tego podkładu w środek, oddaje po prostu całość na twarz. Taką niezbędne minimum po prostu wchłania w siebie, żeby ten podkład łatwo się nałożyło, żeby on się nie smużył. Więc uwielbiam ten pędzel. Ale jeśli chodzi o pędzelki właśnie do podkładu, bo mam ich jeszcze więcej i też używam, wszystkich praktycznie używam, to pokażę Wam w innym filmiku, jakie używam, z jakimi podkładami, który mi się najlepiej sprawdza. Więc za jakiś czas taki filmik się pojawi. Więc to są pędzelki do podkładu. Kolejne będą do korektora i tu mam tylko jeden, jedyny pędzel, który po prostu kocham do korektora, który mi się najlepiej sprawdza, to jest ten. To jest pędzel z Real Techniques, z tego zestawu pędzelków fioletowych taki. Taki fioletowy zestaw był.
Uwielbiam ten pędzel. To jest niby do rozcierania cieni chyba, tak? Deluxe Crease Brush się nazywa, ale on mi się genialnie sprawdza tutaj do aplikacji korektora, do rozcierania korektora, każdego, czy jakiegoś lekkiego. On też nie wchłania, ponieważ on jest syntetyczny. Można też bardzo gęste korektory na przykład nakładać bezpośrednio nim z pudełka i pod oko. Świetnie mi się sprawdza, bardzo, bardzo, bardzo długo go używam, już kilka dobrych lat. Też się z nim nic nie dzieje, skówki nie odpadają, właśnie nie odpadają. Aha, jeżeli chodzi właśnie o skówki, odpadanie i tak dalej. MAC nigdy w życiu żadna skówka się nie oderwała, żaden trzonek od pędzla mi się nie oderwał. Tak samo w Zoewie też nigdy w życiu mi się nie oderwało. Natomiast jeśli chodzi o pędzelki Glam Brush, możliwe, że teraz Hania poprawiła jakość tego kleju, natomiast wszystkie, każdy jeden po kolei mi się porozklejał, każdy jeden pędzel, ale to nie jest moim zdaniem nic złego, ponieważ ja sobie sama skleiłam, znaczy może nie ja, męża poprosiłam, żeby mi tam napuścił troszeczkę kropelki, skleił mi to, idealnie się do tej pory trzymają i żaden klej po prostu nie puścił już więcej. Więc tylko tak chciałam powiedzieć po prostu, jeżeli chodzi o te skówki. No, ten jest bardzo fajny właśnie do aplikacji korektora i też nigdy, nigdy, nigdy w życiu nic z nim nie działo, ani nie wypadało włosie, nie tracił jakości, ani nic, także bardzo lubię ten pędzelek. Tak, teraz pędzle do pudru. Ulubiony mój pędzel do pudru, który... Dwa pędzle. Uwielbiam te pędzelki. Jeśli mam puder sypki, taki, który chcę tak chmurkowo nałożyć na twarz, używam tego pędzelka. To jest pędzel z Bobbi Brown. To jest do bronzera ogólnie, to jest napisany bronzer, ale ja go uwielbiam właśnie do aplikacji tych pudrów takich sypkich na twarz. Jest przemilutki, przemięciutki, ale włosie z niego leci. Wypada z niego włosie. Nie kruszy się ani nic, nie są takie małe kawałeczki włosków, tylko po prostu po myciu te włoski wypadają. Także nie do końca, jeśli chodzi właśnie o jakość. Widzicie, cały czas coś tam wyciągam. O, znowu coś wypadło. Także tutaj jest upierdliwy ten pędzelek, jeśli chodzi o to, ale uwielbiam go mimo wszystko nakładać właśnie nim puder. Potem troszeczkę tych włosków pozbieram. No, one nie wypadają też nie wiadomo w jakiej ilości. Tam, nie wiem, ze 2-3 włoski załóżmy po całym makijażu na twarzy są. Więc ja sobie to zbiorę, ale i tak, i tak nakłada świetnie to wszystko. Bardzo równomiernie, nie robi jakichś plam, nie aplikuje w jednym miejscu więcej, w drugim mniej, wiecie o co chodzi. Naprawdę bardzo fajny pędzel, uwielbiam go do aplikacji pudru. Natomiast drugi do aplikacji pudru takiego w kamieniu najczęściej, bądź jeśli chcę na przykład nałożyć puder sypki, ale tak wiecie, stemplując, nie omiatając twarz, tylko stemplując, Kocham ten pędzel. To jest pędzel z firmy MAC w numerze 138. Pędzel, który mam około 6 lat. Dziewczyny, miększego pędzla do twarzy ja nie mam. Nie mam. To jest cudeńko. Po prostu jest tak mięciutki jak ogonek małej kici po prostu. Cudowny pędzel. Zobaczcie, jaki ma kształt. On jest taki spiczasty. No jest troszeczkę nierówny, ale mi to nie przeszkadza, bo w zależności od tego, jak go położę, czy na tym boku, czy na tym, wiecie, on się troszeczkę odciśnie, ale mi to kompletnie nie przeszkadza, bo on po prostu, jeżeli chodzi o rozcapiżanie się, z nim się nic nie dzieje po prostu. On nie traci nigdy kształtu. Zawsze jest na górze szpic. Można spokojnie pod oko na przykład polecieć tym pędzelkiem, nałożyć sobie puder pod oko, gdzieś tutaj w załamaniu nosa. On jest tak mięciutki, ja uwielbiam nim nakładać po prostu puder w ten sposób. Bardzo, bardzo długo nim nakładałam bronzer i też do tego się cudownie sprawdza. Świetnie i można też rozświetlacz nim nakładać, bo jest taki właśnie, no wielofunkcyjny jest po prostu ten pędzelek. Uwielbiam. Genialny pędzel, naprawdę. Jeśli macie ochotę wydać dość dużą kasę, bo on dosyć dużo kosztuje, na pędzel taki właśnie do twarzy, który będzie Wam się do wszystkiego sprawdzał, to ten jest świetny. 138 właśnie z firmy MAC. Cudowny pędzelek, bardzo mięciutki, do wszystkiego po prostu. I też nie do korektora, tylko do bronzera się świetnie sprawdza. Teraz mam dwa pędzelki takie do nakładania bronzera, do ocieplania może policzków. Troszkę czasami do konturowania też, choć ja wolę na przykład nakładać bronzer na kości policzkowe niż pod kości. Nie lubię zbytnio tego efektu takiego wykonturowania, wiecie, cieni na twarzy i tak dalej. Lubię opalić sobie całą twarz, więc najczęściej tak bronzer aplikuję. I tu mam dwa pędzle. Pędzel, który najbardziej lubię, to jest ten, to jest Zoeva w numerze, kurczę, tu mi się coś starło. 128, 138, nie wiem, pod filmikiem będziecie miały napisy. To jest taki pędzelek, zobaczcie, on się nazywa, zaraz Wam powiem, Deluxe Cheek Finish. O, tak się nazywa. Bielutki, mięciusieńki, nie tak mocno miękki jak tamten z Maka, ale również mięciutki. Też włosie z niego kompletnie nie leci, jest z naturalnego włosia i świetnie aplikuje mi bronzer właśnie na twarz, na czoło, po prostu opala mi pięknie skórę. Ten pędzelek, uwielbiam ten pędzel. Natomiast drugi pędzel, który też bardzo często używam, ale niestety on włosie również troszeczkę traci, tak samo jak tamten, bo to jest ten sam rodzaj włosia co ten pędzelek z Bobbi Brown, to też jest Bobbi Brown właśnie. On jest do różu, blush. Ten moim zdaniem jest bardziej precyzyjny, ponieważ on jest bardziej sztywny.
Tak bardziej skoncentrowanie nakłada ten produkt i nim bardziej można wykonturować sobie policzki i jego właśnie do konturowania bardzo długo używałam, ale nim również można tutaj nakładać i róż na przykład, i rozświetlacz. One są takie wielofunkcyjne w sumie te pędzelki, ale najczęściej nim właśnie aplikuję bronzer, ale ten lubię bardziej, ponieważ on jest taki bardziej plastyczny, jest bardziej taki wyginający się, mięciutki, taki no, po prostu plastyczny i fajnie aplikuje bronzer, nie robiąc plam, nie robiąc jakichś smug niepotrzebnych. Taką mgiełkę tutaj tworzy na twarzy. Więc ten pędzelek z Zoevy Deluxe Cheeks, nie, przepraszam, Lux Cheek Finish. <laughs> Uwielbiam do bronzera. Naprawdę świetny pędzel. Ten też lubię, chociaż ten jest moim zdaniem lepszy. Więc tak. I zostały mi, dziewczyny, trzy pędzelki, które chociaż jeszcze jeden mam. To jest pędzelek z Diora, z tego zestawu do rozświetlacza i właśnie dzisiaj nim rozświetlacz nakładałam pierwszy raz. Świetnie się też sprawdzał. Fajny pędzelek i nim też może fajnie by było konturować sobie policzki, ale on jest w zestawie z rozświetlaczem po prostu, więc o nim nie będę za dużo mówić. Jeśli chodzi o typowo do rozświetlacza pędzelek, który uwielbiam i on nakłada rozświetlacz tak bardzo precyzyjnie i też nie tworzy jakichś takich, wiecie, granic, bo jest bardzo fajny, taki mięciutki. To jest pędzelek taki, spójrzcie, z MACa w numerze 225 i to jest pędzel z naturalnego włosia przede wszystkim i jest taki giętki, miękki, idealnie mi się sprawdza tutaj na szczyt kości policzkowych czy na nos na przykład, żeby nałożyć sobie rozświetlacz. Też włosie z niego ani nie leci, ani nic, jest mięciusieńki, bardzo przyjemny, też bardzo długo go mam. Nie używałam go dłuższy czas, chciałam go kiedyś sprzedać, ale teraz bardzo często go używam i aplikuję właśnie nim rozświetlacz na kości policzkowe, także uwielbiam ten pędzelek. A jeśli chodzi o pędzelki do różu, pędzel, który najczęściej kiedyś używałam, ale niestety stracił strasznie na jakości. Nie sypie się z niego włosie, ale tak niesamowicie się kruszy. Wykrusza się tak samo jak pędzel 217 z MACa. To jest firma MAC w numerze 129. Tym pędzelkiem już naprawdę bardzo ciężko jest cokolwiek nałożyć. Jeżeli wszystkie pędzle mam brudne, to jeszcze czasami go używam, ale namęczę się naprawdę niesamowicie nad tym, że po prostu nawet na twarzy tych włosków tutaj on nie zostawia, ale wszystkie lecą tu na dekolt. I ja czasami na przykład nie spojrzę, wyjdę na dwór i się <laughs> okazuje, że gdzieś tutaj mam jakieś czarne włosy i mąż mówi, co ty masz na klacie, jakieś włosy ci rosną. <laughs> Także no masakra. Okropny ten pędzel jest. Kiedyś się sprawdza dużo lepiej, teraz to włosie jest okropnie twarde takie i strasznie się kruszy, no okropnie się kruszy, tak jak z tego 217 z MACa. Także ten pędzelek mi się kiedyś sprawdzał, a teraz go po prostu nie znoszę, czasami go używam, bo jeszcze go mam.
Nie wyrzuciłam go. A pędzel do różu, który uwielbiam i też jest mięciusieńki, przecudowny, włosie nie leci, nie kruszy się, jest bardzo fajnej jakości. To jest pędzelek z MACa również w numerze 188 bodajże. To jest ten taki ścięty biały pędzelek, po prostu najzwyklejszy, jeśli chodzi o róż. Można też bronzer nim nakładać, ale ja do bronzera wolę te pędzelki takie normalne, jak na przykład właśnie ten. O, w takim kształcie, zobaczcie, tutaj sobie porównajcie te dwa pędzle. Ten mi się najlepiej właśnie sprawdza do bronzera, a ten do różu, bo aplikuję tak bardzo delikatnie róż. On się troszeczkę rozszedł, bo on kiedyś był bardziej taki, wiecie, o, taki ściągnięty, ale teraz mi się sprawdza dużo lepiej, bo ten róż aplikuję tak taką chmureczką, po prostu tak jak ja uwielbiam, nie robi mi żadnych plam. Także bardzo fajnie mi to aplikuje, można nim też rozświetlacz nałożyć. Zresztą wszystkimi pędzelkami możemy nakładać wszystko, co nam się podoba po prostu. No. Ten pędzel też bardzo lubię, też jest naprawdę bardzo dobrej jakości i też używam go właśnie do różu. Choć powiem Wam, że ja rzadko używam różu, chociaż ostatnio może trochę częściej, bo mam ten róż taki przepiękny właśnie z Clinique, z takim kwiatkiem i uwielbiam go i bardzo często właśnie go nakładam tym pędzlem. Więc no, zacznę go w końcu używać, ten pędzelek, bo ostatnio bardzo, bardzo długo on mi leżał i nie używałam go w ogóle, ale cały czas go miałam, bo w sumie to jest taki pędzelek jedyny, który mi się sprawdza właśnie do różu. Żaden inny pędzel, w ogóle ja chyba nie mam żadnego innego pędzla do różu, tylko ten. Tylko ten używam. No, bo naprawdę mi się super sprawdza. I to wszystko, moi kochani. Jeśli chodzi o jakieś tam gąbeczki czy coś, to mam gąbeczkę na przykład Beauty Blendera, mam gąbkę z Real Techniques, która się okropnie kruszy, ja ją mam nie wiem ile, niedługo, ale no dziewczyny, po prostu wykrusza się ta gąbka. Masakra, więc z tych dwóch gąbeczek to Beauty Blender jest moim zdaniem lepszy, bo przynajmniej 10 razy już ją prałam i nie widzę żadnego tutaj uszczerbku na niej, a na tej już przy pierwszym praniu, przy pierwszym razie widziałam już jakieś tam podrapania i tak dalej. Także co Beauty Blender, to Beauty Blender, moim zdaniem. Dobrze, dziewczynki, mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i przydał. Mam tych pędzli jeszcze troszeczkę więcej, ale już o innych nie będę Wam wspominała. Najgorzej niesprawdzający się dla mnie pędzel do podkładu to jest ten, to jest Zoeva taka. Widzicie, jak ten pędzel wygląda. To jest 108, on jest masakrycznie sztywny, masakrycznie jest taki zbity. Dobra, i to wszystko, dziewczyny, się robi już ciemno, bo już jest, no już bardzo późno jest. Także dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się Wam przydał. Buziaki! Pozdrawiam Was gorąco i do następnego. Pa, pa!